W doniosłym wydarzeniu Stany Zjednoczone i Ukraina scementowały swoje partnerstwo, podpisując umowę o krytycznych minerałach 25 lutego 2025 roku. Umowa, podpisana podczas wizyty prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w Waszyngtonie, otwiera nowy rozdział w stosunkach dwustronnych. Celem umowy jest zapewnienie stabilnych dostaw niezbędnych minerałów dla amerykańskiego przemysłu, jednocześnie wzmacniając ukraińską gospodarkę. Ceremonia podpisania, w której uczestniczyli wysocy rangą urzędnicy z obu krajów, podkreśliła wagę umowy. Prezydent Zełenski, kluczowa postać w zabezpieczeniu tej umowy, wyraził optymizm co do pozytywnych implikacji dla przyszłości Ukrainy. Oczekuje się, że umowa wzmocni współpracę i zacieśni więzi między oboma narodami. Umowa ta pojawia się w czasie, gdy świat zmaga się z problemami w łańcuchach dostaw i niepewnościami geopolitycznymi. Dywersyfikując swoje źródła krytycznych minerałów, Stany Zjednoczone dążą do wzmocnienia swojej bazy przemysłowej i zmniejszenia zależności od Chin. Umowa stanowi strategiczny krok obu krajów w nawigowaniu po zmieniającym się globalnym krajobrazie. Amerykańsko-ukraińska umowa o krytycznych minerałach ma ogromne znaczenie strategiczne, przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych. Bezpośrednio odnosi się do obaw o nadmierne poleganie na Chinach w zakresie tych zasobów. Chiny obecnie zajmują dominującą pozycję w globalnym łańcuchu dostaw krytycznych minerałów, takich jak lit, kobalt i pierwiastki ziem rzadkich. Minerały te są niezbędne dla kluczowych sektorów, takich jak technologia, obronność i energia odnawialna. Od smartfonów i pojazdów elektrycznych po zaawansowaną broń i turbiny wiatrowe, krytyczne minerały stanowią podstawę współczesnego przemysłu. Umowa pozwala Stanom Zjednoczonym zdywersyfikować swoje źródła zaopatrzenia i zmniejszyć podatność na potencjalne zakłócenia ze strony Chin. Ten strategiczny ruch ma miejsce w czasie, gdy stosunki amerykańsko-chińskie pozostają napięte. Napięcia w handlu, technologii i geopolityce podsyciły obawy o to, że Chiny wykorzystają swoją dominację w zakresie krytycznych minerałów. Umowa z Ukrainą oferuje Stanom Zjednoczonym drogę do złagodzenia tych zagrożeń i zapewnienia odporności swoich łańcuchów dostaw. Dla Ukrainy umowa o krytycznych minerałach stanowi znaczącą szansę gospodarczą. Oczekuje się, że umowa przyciągnie znaczne inwestycje zagraniczne, zwłaszcza w sektorach górnictwa i przetwórstwa. Ten napływ kapitału nie tylko wzmocni ukraińską gospodarkę, ale także stworzy bardzo potrzebne miejsca pracy. Wpływ umowy wykracza poza bezpośrednie inwestycje w przemysł górniczy. Ma ona potencjał do stymulowania wzrostu w powiązanych sektorach, takich jak infrastruktura, logistyka i produkcja.
W miarę jak ukraińska gospodarka odradza się po wpływie trwającego konfliktu, ta umowa oferuje koło ratunkowe dla wzrostu i rozwoju. Co więcej, umowa zawiera postanowienia dotyczące transferu technologii, umożliwiając Ukrainie zwiększenie swojej wiedzy specjalistycznej w zakresie wydobycia, przetwarzania i rafinacji minerałów. Ten transfer wiedzy przyczyni się do budowania bardziej wykwalifikowanej siły roboczej i wspierania postępu technologicznego na Ukrainie. Amerykańsko-ukraińska umowa o krytycznych minerałach rozgrywa się na tle trwającej wojny rosyjsko-ukraińskiej, która trwa już trzeci rok. Ten kontekst dodaje warstwę złożoności, podkreślając geopolityczne wymiary umowy. Rosyjska inwazja na Ukrainę znacząco wpłynęła na światowe rynki energii i łańcuchy dostaw. Umowa wysyła silny sygnał wsparcia ze strony USA dla Ukrainy, potwierdzając zaangażowanie w jej suwerenność i odbudowę gospodarczą. Pokazuje, że pomimo trwającego konfliktu, Ukraina pozostaje realnym i atrakcyjnym partnerem dla współpracy międzynarodowej. Chociaż umowa oferuje liczne korzyści, to stawia również przed nami wyzwania. Zapewnienie bezpieczeństwa operacji górniczych i szlaków transportowych na Ukrainie pozostaje przedmiotem troski. Sukces umowy zależy od zdolności obu krajów do poruszania się w tych geopolitycznych realiach i łagodzenia potencjalnych zagrożeń.